I witam wszystkich ponownie jak najbardziej serdecznie z tej strony, jak zwykle Z. Witam Was na trzeciej grze finału Go4sc2 numer 90, która równie dobrze może być ostatnią grą, którą będziemy dzisiaj oglądać. SatiiniT 0-2 w pierwszej grze, no widać było tutaj troszeczkę, troszeczkę zrównoważoną grę, w drugiej jednakże jego push był całkowicie nieudany. Dobry pomysł, bardzo złe wykonanie, no i niestety SatiiniT rozbił się o swojego przeciwnika, nie zadając w zasadzie żadnych większych strat. No i tutaj naprawdę widać było przewagę jego przeciwnika, którym jest KasT, grający także jako żółty teran. Według niego samego jego najlepszy matchup to jest właśnie TVT. Czuje się tutaj zapewne jak ryba w wodzie, podczas gdy obaj gracze tutaj oczywiście bardzo manersko sobie tutaj czatują. Szczerze powiedziawszy, no tutaj gramy na kolejnej mapie, którą jest Tal'Darim Altar, mapa, która jest ogromna. Od razu przejdziemy do jej omówienia. Bardzo duży main, świetne ilości miejsca, żeby się tutaj rozbudowywać. Także przejście tutaj w naturala, który znajduje się tutaj. Jeśli zauważycie, nie ma żadnej rampy, nie ma tutaj w ogóle niczego. Więc tutaj ta mapa no nie oferuje aż tak fantastycznej obrony naziemnej maina, jak chociażby właśnie inne mapy, jak chociażby właśnie ten Terminus, który widzieliśmy w poprzedniej grze. Można tutaj bardzo łatwo przejść w trzecią bazę, która znajduje się tutaj. Jest tutaj także rampa wychodząca na dół w tą środkową część mapy. No i mamy także coś w rodzaju takiego tylnego wejścia do tutaj tej trzeciej bazy i także przejścia w naturala, więc tutaj ta obrona naturala może być prosta mniej więcej do tego miejsca, później już troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę będzie to utrudnione. <clears throat> Tymczasem, jak na razie oczywiście obaj gracze rozpoczynają od swoich baraków. Zaraz zobaczymy, <coughs> przepraszam was najmocniej, na co się zdecydują. Mam wrażenie, że KasT na tej mapie może zdecydować się na One Rax Expand i chyba na to właśnie będzie się decydował, ponieważ nie widzimy żadnego gejzera, który zostałby jeszcze wybudowany. Dokładnie tak, będzie tutaj One Rax Expand, to jest to, co KasT zrobił w pierwszej grze na Xel'Naga Caverns i chyba także będzie się tutaj na to decydował. SatiiniT tymczasem mam wrażenie, że będzie to 1-1-1. W pierwszej grze widzieliśmy Banshee, w drugiej grze widzieliśmy Heliony i tutaj na pewno ta fabryka pojawi się prędzej niż później. W tym momencie już posiada prawie 100 minerałów, 100 gazu, żeby zdecydować się na ten budynek i jak na razie KasT w ogóle nie skautuje swojego przeciwnika, w ogóle nie skautuje bazy samej mapy, można powiedzieć, tylko decyduje się oczywiście na zbudowanie swojego kolejnego command centra. Tymczasem łapie już swój gaz, no i w tym momencie zapewne także, wow, chciałem powiedzieć, że dostawi dwa kolejne baraki, ale w momencie, w którym w zasadzie bardzo szybko złapał właśnie te dwie rafinerie, może to już nie być to, na co się ten żółty teran zdecyduje.
On oczywiście stara się być bardziej pasywny tutaj w tym momencie i to SatiiniT będzie chyba starał się wymuszać tutaj jakiś rodzaj builda, chociaż nie, chwila, moment. Także SatiiniT, widząc ten One Rax Expand, decyduje się na właśnie swój rodzaj tego One Rax Expand. Najpierw pompuje jednego Reapera ze swoich pierwszych baraków, no i tutaj ten Reaper będzie służył także do scoutu, może sobie bardzo fajnie wskoczyć, chociażby tutaj może sobie fajnie wskoczyć, chociażby tutaj macie takie troszeczkę tylne wejście klifowe i już w kilku grach, których widziałem, widziałem bardzo fajne, fajne dropy właśnie mniej więcej tutaj w te okolice, gdzie atakowany był właśnie main jednego z graczy. To jest bardzo mocny atak, no i zobaczymy także KasT w swojej poprzedniej grze, w grze numer 1 dokładnie, zdecydował się na bardzo mocny drop. W tym momencie oczywiście SatiiniT nie decyduje się na wyskoczenie właśnie tam, jednakże za chwilę ten jeden z tych SCV-ów zostanie zniszczony. Dokładnie tak, pierwsza ofiara na koncie tego Reapera, ale już KasT, widząc tą jednostkę, przesuwa swoje mariny, jest już przygotowany do tego, co może się tutaj wydarzyć. Reaper tymczasem łapie za Xel'Naga, jak to wygląda? Wow, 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 chwila, moment, czyżby było to? Dokładnie tak, SatiiniT zdecydował się na drugiego Command Centra, więc to jest One Rax Expand przechodzący we Three Rax Double Expand i SatiiniT gra tutaj naprawdę bardzo ekonomicznie. Zaraz zobaczymy, czy w jaki sposób KasT na to zareaguje, ponieważ on na razie decyduje się na wymyślanie Concussive Shells. Ten upgrade może nam sugerować, że KasT będzie decydował się na bardziej defensywną grę, bardziej taką statyczną grę, podczas gdy także decyduje się na fabrykę, no i oczywiście Starport. Chociaż chwilę, moment tutaj, nie, jednak jest budowany pierwszy czołg. Miałem wrażenie, że te dwa budynki zamienią się miejscami, jednak nie będzie miało to jak na razie miejsca. KasT jeszcze nie łapie swoich dwóch dodatkowych gazów, podczas gdy SatiiniT wymyśla Stimpaka, buduje także swoją drugą fabrykę oraz baraki, więc nie, jednak nie był to Three Rax Expand, tylko był to Two Rax Fact Double Expand i tutaj za chwilę zapewne także zobaczymy Tech Laba. Dokładnie tak, czy jest? Nie, jednak jest to reaktor. Przepraszam bardzo, oczywiście obaj gracze robią dokładnie to, co nie myślę, że będą robili. I także mamy tutaj Starport. Jak na razie kontrola mapy Satiniego jest bardzo fajna, to on posiada kontrolę nad większością z tych wieżyczek. Xel'Nagi chyba także będzie starał się tutaj sprawdzić, czy ta wieżyczka jest pod czyjąś kontrolą. Nie! I bardzo, bardzo go widać to ucieszyło, podczas gdy KasT już ma wieżyczki w swoim naturalu, czy także w mainie, dokładnie tak, więc boi się tutaj tych Banshee, także chyba stara się skautować swoim pierwszym wikingiem, czy jakaś Banshee tutaj nie wyskoczyła. No cóż, czuje się chyba troszeczkę tak nieswojo, ma wrażenie, że jego przeciwnik będzie go w jakiś sposób atakował, tędy niestety nie da się przeskoczyć tego klifu i ten Reaper w ogóle żadnego harasu nie będzie tutaj uskuteczniał. Troszeczkę mnie to martwi, że właśnie ten Reaper tak po prostu stoi, nic nie robi.
bo mógłby chociażby wskoczyć tutaj od tyłu i zobaczyć, co się w tym mainie dzieje. I to naprawdę te informacje, myślę, że bardzo by Satiniemu pomogły. Tymczasem SatiiniT bunkruje się na swojej rampie. Problem polega na tym, że atak może przyjść także mniej więcej z tej strony i chyba zaraz w tym momencie KasT zauważy, że jego... Ale nie, chwila, moment, wpada tym wikingiem. Musi uważać, musi uważać, żeby ten wiking nie został stracony. Podoba mi się, że ten SCV stawia tutaj supply, będzie to taki system wczesnego ostrzegania i wygląda na to, że naprawdę SatiiniT nie chce, żeby KasT zeskautował jego trzecią bazę i w tym momencie ten wiking zostaje stracony. No cóż, KasT troszeczkę nie ogarnął swojego wikinga, został on zniszczony bardzo szybko. Czy jest budowany reaktor? Dokładnie tak, ten starport za chwilę się z tymi barakami zamieni. Tymczasem w bazie Satiniego widzimy już starport właśnie z reaktorem, jednakże ta fabryka w ogóle nie posiada żadnego techlaba, a jest to według mnie duży błąd, ponieważ KasT już posiada swojego Siege Techa, już posiada pierwsze Siege Tanki i to on w tym momencie posiada przewagę technologiczną według mnie. Jeśli chodzi o przychód, wyskakuje tutaj SatiiniT do przodu, on posiada właśnie trzy bazy, posiada trzy razy Orbital Command i naprawdę może się okazać, że to on będzie tutaj w jakiś sposób <clears throat> zdobędzie w jakiś sposób przewagę. Tymczasem pierwszy maruder w tym swoim ogromnym kombinezonie biegnie tutaj niczym niedźwiadek przez mapę, no i oczywiście wystarczył tutaj te dwa małe mariny, oczywiście taki ogromny maruder, taki ogromny niedźwiedź, ale chwila, moment, niedźwiadek Satiniego także wyskakuje tutaj ze swojej jamy. No i niestety, niestety, niedźwiedź kontra niedźwiedź plus mariny, można powiedzieć te małe niedźwiedziątka, no to wiadomo, jaki jest wynik tej potyczki. Tymczasem KasT posiada już tutaj naprawdę dużo, dużo czołgów, one posiadają Siege Mode'a i wygląda na to, że myślę, że naprawdę KasT jest w bardzo dobrej pozycji, on także będzie tutaj ekspował i tym razem złapie tą expę, jak na razie zostawiając tą. Widać tutaj, że będzie decydował się także nad tym Reaperem na zniszczenie ewentualnego SCV, który tutaj wyskoczy i w momencie, w którym KasT wychodzi z bazy, SatiiniT decyduje się na zrobienie dropa. Jest tu bardzo mało marinów, jest ich dokładnie 8, więc mamy tutaj oktodropa z dwoma medivakami, ma miejsce atak, jest tutaj oczywiście atakowanie supply depotów, ale według mnie SatiiniT powinien przesunąć się troszeczkę w stronę linii minerałów swojego przeciwnika, chyba straci zaraz jednego ze swoich medivaków, ale powoduje to, że KasT cofa się wszystkimi swoimi jednostkami. Czy jeden z tych medivaków został zniszczony? Dokładnie tak, niszczy w tym momencie supply depot. Według mnie dobry pomysł, żeby właśnie te budynki zniszczyć. SatiiniT w tym momencie, zadawszy obrażenia, spokojnie się wycofuje. Bardzo dobrze, bardzo dobrze wykonany drop. No cóż, strata tego medivaka troszeczkę zabolała, ale także stracił troszeczkę czasu wydobywania minerałów. Jest to o wiele ważniejsze w tym momencie, ponieważ SatiiniT posiada ponad 2000 wydobycia na minutę, podczas gdy jego przeciwnik musi się tutaj wspomagać mułami. 65 SCV-ów. SatiiniT, bardzo dobra pozycja ekonomiczna. Problem polega na tym, że no cóż, musi naprawdę tutaj uważać na swoją armię. On w ogóle nie posiada żadnego czołgu. To jest według mnie naprawdę ogromny, ogromny błąd w tym momencie. I KasT nawet tutaj swojego przeciwnika Swojego przeciwnika tutaj tailgate'uje, można by chyba to tak z angielskiego nazwać, starając się zniszczyć tego Medivaka, który oczywiście porusza się odrobinkę wolniej od Wikingów i może się okazać, że tutaj ten Medivac zostanie zniszczony. Zaraz to zresztą zobaczymy, czy będzie starał się wyładowywać swoje jednostki, podczas gdy KasT wyskakuje do przodu. Zauważcie, jak naprawdę mocna jest jego armia. 6 czołgów, oczywiście mariny także już mają +1, czy jest wymyślany armor? Dokładnie tak. Nie, chwilę, moment, nie jest wymyślany, ale za to jest wymyślany Combat Shields, podczas gdy +1, +1 u Satiniego za chwilę zostanie zakończony. Medivac został zniszczony przez Wikinga, ale oczywiście chyba wszystkie mariny się uratowały. Dokładnie tak, tych marinów zostało tutaj 8. Także przejmuje kontrolę nad Xel'Nagą, więc SatiiniT tutaj jego prezencja jest bardzo mocna. Także chyba miał tutaj miejsce drugi drop, chociaż nie jestem dokładnie pewny, czy ten drop. Tak, chyba miał miejsce w tym momencie. Oczywiście Planetary Fortress spokojnie się przed tym obroniło. Wygląda jednakże na to, że SatiiniT będzie wychodził z bazy i szczerze powiedziawszy, w porównaniu do tego, co posiada KasT, nie sądzę, żeby miał tutaj jakiekolwiek szanse w konfrontacji z tą ogromną siłą, zwłaszcza że mamy tutaj niewyobrażalną liczbę czołgów, ale chwilę, moment, czy SatiiniT będzie decydował się na atak? To jest bardzo, bardzo zły pomysł. Otrzymuje jeden strzał od czołgu i naprawdę KasT w tym momencie wygląda niesamowicie mocnie. SatiiniT tymczasem ekspuje podwójnie, łapie tutaj te kolejne ekspansje, jedną tutaj w tym blisko tego maina na godzinie drugiej i wygląda na to, że będzie miała miejsce konfrontacja, ale naprawdę SatiiniT nie ma jak tutaj podejść do swojego przeciwnika. KasT tymczasem stimuje. W tym momencie oczywiście ma miejsce konfrontacja w zasadzie jedynie piechoty i KasT naprawdę musi tutaj uważać, żeby także chronić swoje czołgi. Czy będzie miała miejsce flanka? Dokładnie tak, SatiiniT stara się zajść swojego przeciwnika chyba od tyłu albo zaatakować tego Planetary Fortress. Nie ma tutaj zbyt dużej liczby SCV-ów, żeby tą fortecę naprawiać. Miał miejsce taki troszeczkę wczesny stim i w tym momencie jedna, druga, trzecia salwa, oczywiście są małe straty, ale ten Planetary Fortress eksploduje niesamowicie szybko. Także stara się tutaj promować swoje jednostki właśnie w to miejsce i chyba zostanie złapana ta bardzo, bardzo w zasadzie osłabiona siła. W tym momencie ma miejsce Stimpack, czołgi się rozkładają i to będzie totalna masakra, naprawdę niesamowita masakra. Wszystko rozpływa się tutaj, jeśli chodzi o Satiniego. Musi także uważać, żeby nie stracić swoich medivaków, które są w tym momencie bardzo ważne. Także świetnie KasT broni się w swoim mainie. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo źle dla minerałowego Terrana, który w tym momencie jest bardzo do tyłu, jeśli chodzi o jego limit. Jest także bardzo do tyłu, jeśli chodzi o technologię. W ogóle nie buduje czołgów. Nie jestem w stanie tego zrozumieć, dlaczego SatiiniT tych czołgów nie buduje. Posiada naprawdę rozsądne ilości gazu. I nie sądzę, żeby tutaj był problem właśnie z budowaniem tej większej liczby czołgów, podczas gdy naprawdę decyduje się tutaj na same mariny oraz marudery. Oczywiście jest to bardzo mocny miks jednostek, można by powiedzieć, że tutaj taki trochę imbowaty miks jednostek. I oczywiście także Świetne możliwości produkcyjne Satiniego powodują, że jest w stanie wrócić tutaj do gry. Spójrzcie, 167 kontra 177. Jeśli KasT nie zaatakuje, a stracił tutaj swoją trzecią ekspansję, no to może się okazać, że SatiiniT po prostu go przemakruje. 172 kontra 179, tutaj 4 marudery, 7 marinów jest produkowanych także plus 2, plus 2 jest już prawie zakończone. Wszystko, jeśli chodzi o Kasa, będzie tutaj polegało na jego pozycji oraz na jego siege tankach. On naprawdę będzie musiał tutaj na te siege tanki uważać, będzie musiał zagrać nimi naprawdę ekstremalnie dobrze. 4 kolejne są już tutaj produkowane i KasT naprawdę z fabryk posiada chyba 4, dokładnie tak, 4 fabryki. To jest świetna, świetna przewaga, jeśli chodzi o jego możliwości produkcyjne właśnie tutaj dotyczące tych czołgów. Tymczasem tych czołgów atakujących bazę Satiniego jest aż 11, tutaj w ogóle nie ma nic do obrony i wygląda na to, że będzie miał miejsce także kontratak SatiiniT ze Stutter Stepem właśnie w tym momencie ze Stimpackiem. Niszczy to wszystko, co znajduje się w naturalu swojego przeciwnika, ale zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie wpaść do maina. Tutaj oczywiście jest jedynie jeden czołg, ale te możliwości, tak jak mówiłem, produkcyjne są bardzo mocne. Tymczasem KasT niszczy naturala swojego przeciwnika, więc będzie to natural kontra natural. Wpada tutaj w tym momencie SatiiniT, ale jest blokowany przez te wszystkie SCV-y. Czy jest tutaj jakikolwiek czołg? Wygląda na to, że nie. Tych jednostek jest tu jednakże coraz mniej, a wygląda na to, że KasT ma naprawdę bardzo mocną pozycję, nie jest w stanie SatiiniT nic zrobić. Jak na razie, podczas gdy traci swoje kolejne budynki produkcyjne, naprawdę bardzo niewiele SatiiniT tutaj posiada. To, co posiada KasT w bazie swojego przeciwnika, jest dalej bardzo mocne. Nie stracił on chyba w zasadzie ani jednego czołgu, podczas gdy stracił SatiiniT właśnie w tym momencie dwie swoje bazy. Ten natural nawet nie został zniszczony, dopiero teraz ten orbital command eksploduje, podczas gdy mamy tutaj jeden czołg. Zaraz zobaczymy, czy będzie on naprawiany. Dokładnie chyba tak. Nie, ten czołg nie jest naprawiany, zostanie zniszczony w tym momencie, ale także został zniszczony tutaj ten drugi natural. SatiiniT tymczasem posiada dwie kolejne bazy. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko się skończy, podczas gdy ta armia została zniszczona ekstremalnie szybko. Jest tutaj jednakże kolejna baza. W tym momencie ma tutaj miejsce walka. Dwie jeszcze według mnie nieodkryte przez Kasa bazy. Dokładnie tak, tutaj nie widzi, że ta baza się znajduje. Tutaj także nie wie, że jego przeciwnik wybiera minerały. Jeśli spojrzymy na SCV, jest to 71. Jeśli chodzi o Satiniego, kontra jedynie 24 Kasa. On jedynie posiada swój main, który w zasadzie już nie posiada żadnych minerałów. Oraz właśnie ten natural rzucił 3 muły tylko po to, żeby być w stanie cokolwiek wydobywać. I w tym momencie SatiiniT traci swoją kolejną ekspansję. On jest także na czerwonym, ale chwila, moment! Porażająca siła w tym momencie Satiniego zdołał odbudować. Spójrzcie, chyba będzie all-inował, dokładnie tak. Tych SCV-ów jest tutaj chyba ze 20. Naprawdę będzie tutaj starał się buforować te wszystkie czołgi, ale na pewno nie będzie w stanie podejść do tak krytycznej masy tych siege tanków, które tutaj stoją. Wygląda na to, że po prostu będzie starał się zniszczyć swojego przeciwnika tu i teraz. KasT w zasadzie nie posiada zbyt wiele, czym byłby w stanie się bronić, nawet tutaj troszeczkę misfire, jeśli chodzi o te baraki. Za chwilę zobaczymy, czy dokładnie tak, KasT musi się cofnąć, żeby być w stanie bronić swojego maina. Także SatiiniT tutaj swoje kolejne baraki buduje. No jego siły, jego moc produkcyjna została bardzo, bardzo osłabiona, podczas gdy SatiiniT, podczas gdy KasT, przepraszam bardzo, w zasadzie nie stracił, stracił jedynie jedną swoją fabrykę i tutaj te czołgi są odbudowywane bardzo, ale to bardzo szybko. W tym momencie chyba będzie miała miejsce jakiś atak, zaraz zobaczymy, czy któryś z tych graczy zdecyduje się na konfrontację. Wygląda na to, że SatiiniT troszeczkę swojego przeciwnika tutaj przed nim ucieka, stara się w jakiś sposób wydobyć jakąś przewagę pozycyjną i może w tym momencie, może teraz tu jest dużo miejsca, w tym momencie SatiiniT troszeczkę rozdziela swoje wojska, chyba tak, chyba w tym momencie będzie decydował się na atak, ale to może być najgorszy moment, w którym będzie starał się atakować swojego przeciwnika. Dokładnie tak, SatiiniT troszeczkę za późno, KasT wyczytał swojego przeciwnika, on także łapie swojego naturala, podczas gdy SatiiniT, ta ekspansja jest tutaj już odbudowywana, ale zaraz w tym momencie wyskakuje SatiiniT do przodu, SCV niestety są z tyłu, niezbyt dobra pozycja minerałowego Terana, podczas gdy KasT jeszcze posiada tutaj ogromnej ilości czołgów, posiada ogromnej ilości marinów i niestety straty są po obu stronach, ale SatiiniT traci o wiele, o wiele więcej. Jeszcze stara się tutaj steamować, te SCV-y troszeczkę się zakręciły. Na lewej flance mamy jeszcze ogromnej ilości marinów. SatiiniT niszczy ostatni czołg, ale spójrzcie, jak mało tego tutaj pozostało. Czy będzie starał się odbudowywać? Dokładnie tak, ale chyba właśnie w tym momencie zdradził położenie swojej kolejnej ekspansji. Tutaj w ogóle nie ma nic, co wydobywa minerały. Według mnie ogromny błąd. W tym momencie także straci swoją kolejną ekspansję SatiiniT, podczas gdy jego przeciwnik właśnie zaczyna wydobywać ze swojej trzeciej, także odbudowuje swojego naturala. Wygląda to naprawdę bardzo źle dla Satiniego, który chyba przegra tą grę. Jego możliwości produkcyjne właśnie są zmniejszane z każdą minutą, podczas gdy jego przeciwnik cały czas buduje mariny, cały czas jest w stanie budować czołgi. Dopiero teraz SatiiniT wyskakuje swoimi barakami, ale to już chyba będzie GG. Pomimo tych ogromnych upgrade'ów, dokładnie tak, SatiiniT wychodzi z gry, pomimo tego, że obronił już ten push. Jedyna baza, która w zasadzie wydobywała minerały, wydobywałaby minerały, to była ta, no ale spójrzcie, dwa SCV jedynie pozostały tutaj na placu boju, tu już nie było nic. No i naprawdę, naprawdę KasT po prostu, no cóż, pomimo tego, że stracił w zasadzie połowę swojego maina, stracił swojego naturala oraz także tą trzecią bazę, to po prostu łapał swojego przeciwnika w bardzo dobrych, dobrych momentach. Przewaga pozycyjna była cały czas po jego stronie, przewaga technologiczna była cały czas po jego stronie, no i to jest dokładnie to, czego powinno się unikać. SatiiniT posiadał możliwości produkcyjne, posiadał fabrykę, wystarczyło dobudować Techlaba i tutaj naprawdę 1, 2, 3, 4 czołgi, naprawdę byłyby o wiele, o wiele, o wiele mocniejsze niż zupełny brak czołgów. A jak zauważyliście tutaj naprawdę te tanki świetnie, świetnie tutaj działały właśnie na stronę Kasa. Pomimo tego, że on miał mniejszy upgrade, to jest 1-1 kontra 2-3, jeśli chodzi o mariny, no to właśnie te czołgi były w stanie zadać tak kolosalne obrażenia, że w zasadzie nawet te upgrade'y niezbyt się tutaj liczyły. GG dla Kasa, który naprawdę w bardzo fajnym stylu wygrywa tutaj Go4sc2 numer 90. Świetny gracz, który pokazał nam tutaj bardzo dobre gry. Szkoda, że SatiiniT pomimo tego niesamowitego makro w grze numer 3 nie był w stanie dorównać tutaj żółtemu Terranowi. Ja dziękuję bardzo za uwagę. Jak zwykle nazywałem się Z i w sumie dalej nazywam się Z, można by tak powiedzieć. Dzięki bardzo, jeszcze raz zapraszam na mój kanał na youtube.com ZeddStarcraft przez 2D. No i oczywiście do zobaczenia w następnej grze.